Pogoń Szczecin po przegraniu finału Pucharu Polski z Legią wraca do rozgrywek ligowych. W trzydziestej drugiej kolejce P K O B P Ekstraklasy portowcy zmierzyli się na wyjeździe z Radomiakiem. Już w drugiej minucie gry gospodarze wykreowali pierwszą okazję do zdobycia bramki. Jan Grzesik wrzuca piłkę w pole karne, tu najwyżej wyskoczył Marco Burch i Radomiak prowadził jeden do zera. Dla Szwajcara to trzecia bramka w tym sezonie. Radomiak bez zwycięstwa w pięciu ostatnich ligowych meczach. No dziś szansa na trzy punkty, a tak tego gola świętował Leandro. Odpowiedź Pogoni Szczecin. Ulvestad w pole karne, piłka wybita poza szesnastkę, Gamboa i świetna interwencja Macieja Kikolskiego. No ewidentnie teraz to bramkarz Radomiaka ratuje skórę swoim kolegom. dwudziesta pierwsza minuta gry. Roberto Alves do Jana Grzesika. Czeka Cojocaru. W końcu rusza do piłki i jest szybszy Rumun. Choć ta akcja wyglądała naprawdę niebezpiecznie z perspektywy Pogoni Szczecin. No look pass Kamila Grosickiego. Wahlqvist do Ulvestada. Ulvestad strzela! I znów górą Maciej Kikolski. Ten mecz toczył się akcja za akcję, wciąż to jednak gospodarze byli na prowadzeniu. Piłka w polu karnym Pogoni, gospodarze domagają się rzutu karnego, jeszcze strzelał Kapita Kapemba, jego uderzenie broni Cojocaru, a potem dobitkę Dadaszowa zablokował Kutris. Jedenastki w tej sytuacji nie było, a po chwili to Pogoń Szczecin ma szansę na wyrównanie. Przyborek. Przyborek dośrodkowuje w pole karne, Ulvestad, ta piłka leci długo i skończyła swój bieg na poprzeczce. Spore szczęście Radomiaka. Pogoń przed tym meczem miała trzy punkty straty do podium, a więc trzy punkty straty do miejsca dającego grę w europejskich pucharach. Teraz Kamil Grosicki do Ulvestada. No i pytanie, czy tu zawodnik Pogoni nie był faulowany? Gwizdek sędziego Sebastiana Krasnego milczał. To już fragmenty drugiej części gry. Kapita Kapemba. On był najgroźniejszym graczem Radomiaka. Zagrywa do Roberto Alvesa. Wydawało się, że będzie dwa do zera. Nic z tych rzeczy. Pogoń uratowana przez Kutrisa, a także Cojocaru. Kurzawa zagrywał w pole karne. W końcu miał piłkę pod nogami. Kamil Grosicki niewiele pomylił się. Kapitan Pogoni Szczecin.
Kurzawa. Rafał Kurzawa dośrodkowuje do niewidocznego dziś Koulourisa. Pytanie, czy tu napastnik Pogoni nie pomógł sobie ręką. Radomiak przejął piłkę, ta jednak wróciła pod kontrolę portowców. Wędrychowski. On pojawił się na boisku w drugiej części gry. Marcel Wędrychowski wycofuje piłkę teraz. Koulouris, on wyszedł z pola karnego, zagrał do Kamila Grosickiego. Jest remis jeden jeden. Tak się przynajmniej wydawało na początku, bo do akcji wkracza V A R i zaczyna się rozbieranie tej sytuacji na czynniki pierwsze. Tu zagranie ręką Koulourisa, potem Radomiak wchodzi w posiadanie piłki i dopiero później trafia ona ponownie pod nogi Pogoni. Pan Sebastian Krasny uznał, że to była ta sama akcja i gola dla Pogoni anulował. Teraz Koulouris przed szansą na dwudzieste szóste trafienie w tym sezonie. Wyczekał go Maciej Kikolski i spokojnie wyłapał piłkę. To już był doliczony czas gry, mecz przedłużony o sześć minut. Kolejną sytuację stworzyli jednak nie portowcy, a Radomiak Radom. Paulo Henrique, Paulo Henrique w pole karne, Perotti! dwa do zera dla Radomiaka! To był koniec gry! W tym momencie stało się jasne, że Pogoń wyjedzie z Radomia bez choćby punktu. Ostatni gwizdek sędziego Sebastiana Krasnego i wciąż portowcy tracą trzy punkty do Jagiellonii Białystok. Ta jednak swój mecz w tej serii spotkań jeszcze rozegra. Radomiak z kolei ma czterdzieści oczek, jest już pewny utrzymania. Tak też było przed meczem, ale ta magiczna bariera czterdziestu punktów została osiągnięta. Radomiak Pogoń dwa do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.